Ej, stary, może być też tak, że my zaczniemy wszystko wygrywać. Cały czas i wbijemy mastera na tym, na tej transmisji.
No możliwe jest coś takiego.
Kogo tam mamy? Kogo pikować? Vex czy Galio, jak myślisz? Huey tam jest, widzę Hueya pierwszego?
Yy, trzy, wszyscy.
U nich?
Nie, to nie jest chuj.
Nie?
Yy, to jest Zilean, Caitlyn, Jinx, Yone i ten.
A, Zilean.
No nie wiem, no tutaj dwa piki w sumie.
Kurwa, inne postacie widzisz. Dobrze jest.
Ciężko powiedzieć, weź co czujesz, bo ani to, ani to nie siedzi tak naprawdę, ale wybierz to, co czujesz.
Kurwa, oczopląsu dostaniesz zaraz, ty. Zasiedzina będzie odpalana za trzy godziny.
Nie.
Nice.
Ale słońce mi świeci.
<laughs> Jak wampir jest.
Słońce mi świeci! Czas na ruchanie na subskrypcję dzieci. <laughs> Żartuję, żartuję. Nikt tu nie będzie ruchany, prócz twojej mamy. <laughs> Mam pełnego brzuszka, twój stary kurwa zaprosił mnie na buszka, ale nie przychodzę, bo mi nie po drodze, bo se gram w lidze i mam pleść na nodze. Dobra, to było chujowe.
Zaraz przyjdę.
A pierdolę, przecież to jest kurwa wstyd, jak chuj matka moja to ogląda. Przepraszam mamo, ale kurwa mam kredyt, trzydzieści lat no. Kiedy gramy w Tibie? Wypierdalaj!
<laughs>
O, ja już będę takim streamem, ja już nie muszę być miły. No, będę tak streamował, no. Ja już nie muszę, jestem nowym Kai Cenatem. Zaraz przyjdzie do mnie kurwa Cezary Pazura, kurwa Maciej Stuhr i twoja stara, kurwa. Hehehe. Odkleiło mnie, nie? Odkleiło mnie już, tak? To jest ten moment? Grzecznie do widza? Ty się nazywasz widzem? A ile mi donate'ów wysłałeś, kurwa, na przedłużonego? Kurwa, tylko byś oglądał, a nic nie wysłałeś od siebie. A, masz suba. Dobra. Nie no, sorry Friksiak, muszę coś robić. Szukam koncepcji na siebie. Ale w tej tawce mnie zajebiście. A może tak będę oglądał? A, czekaj. O kurwa, twój stary chce być, chce być młodzieżowy. O kurwa, jestem Włosiu dziewięć jeden, Włosiu, bo włos, <laughs> kumacie włos, ha, ha. Kurwa jebane, lecimy z tym. Kogo tu mam? Galio, pierścień, twój stary, elo, aktywacja. Dobra, zaczynamy. Scenka, odegram scenkę, jestem twoim starym. Kurwa, nienawidzę cię, synu. <laughs> Ha, zajebista scenka, co? <laughs> Kurwa, to nie wiem, czy ktoś załapał, ale to było śmieszne. Yy, dobra, bo wiecie, że scena, że scenka. Dobra, może już na razie nie będę nie odzywał się. Hardstyle puszczę. I cicho, nie będę się odzywał.
Ale jestem głodny.
Ale bym cię zjadł.
<laughs>
Ale dobra nutka. Jeszcze full farmę wezmę. To i on jest, będzie e, jebany D jeden i slow elo, ty jebana ściero. Au. E, ile mam H P, ale jaja. Dobra, spokojnie. Czyli stary myśli, że ten mecz będzie przegrany, tak? Szczerze.
A nie, dlaczego?
No bo powiedzieli, że tu nic nie pasuje.
Nie, nie pasuje po prostu jakby...
Moje piki.
Tak, ale tak to nie.
Dobra. Ja włączę że hardstyle, muszę się skupić. Wo, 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 Woli Beer wchodzi tu.
Da, jak sobie wchodzi, no.
No, mam wrażenie, że jak gość ogarnia Jona, to może być bardzo ciężko to wygrać.
Będzie chyba szarpanina u mnie.
Tak, będzie szarpanie, też tam schodzę, tylko muszę wziąć taczkę.
Aatrox jest pierwszy. Także możemy coś tu robić. Pamiętaj jeden target. Volibear, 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 Volibear. Teraz to będzie
Babciu, babciu! A, a babciu? Świetnie. Ja ogólnie flashem nie trafiłem E, ale nikt tego nie widział. Ale zrobiłem dobre W dałem. Kurwa, uwielbiam puścić takie W na maksa i ich stauntować, żeby wszyscy się bili we mnie. Jara mnie to. Jestem naj, najpotężniejszym gargulcem na serwerze w E U W. Brrr. Dobrze, bardzo ładna fala, jest pięknie ustawiona. Ustawiłem normalnie jak dupkę twojej mamuśki, k***a, na ostre jebanko w kuchni. Tak jest fajnie ta fala ustawiona. Ale look at this, look at this, bo jednym k***a klawiszem powrócę na tą linię i zgarnę kolejną farmę.
Fucking.
Ej, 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 jakie buty? A może dwa fiuty? Dobra, na razie kupię tak.
Are you, are you fucking mad, bro?
A, ej, w ogóle dzisiaj zajebisty odcinek oglądałem o takich gangach, k***a, z Bazylii? Z, Bz z Bzylii? No, muszę ci to pokazać, stary.
Bazylii?
Mhm, mhm, mhm. Bzyli? No, taka kraina, kurwa, myślałem, że to nie jest kraj, a naprawdę się okazał krajem. Jaja były jak chuj, śmialiśmy się cały dzień. Okej, frajer na topie. Nie, na bocie. Nie wiem, czy nie iść na P tego...
Kurwa, to, to kurwa, Pesto Gang?
<laughs> Ale nie, poważnie, no. <laughs> Bazylia Gang. Z czego to było? Belize na Karaibach, no Belize, Belize.
Kurwa, Pesto.
No niestety, na bocie.
Kurwa, gang, gang, Pesto, Pesto Gang?
Pesto! Twój stary gra na akordeonie, przyjechał tu z orkiestrą. To też bardzo fajny track. Niedługo go też wypuszczam. Patrz, on myśli, że ja ganguję. A ja jestem gargulec.
No Volibear nie ma co robić i chyba pójdzie do mida teraz. Także tu jest gdzieś.
Dobra, a to mam wyjebane w niego.
Nie, bo on teraz będzie to robił pewnie.
Mhm. Sprawdźmy, czy masz rację. Dobra, mam Wolibera, mam wszystkich na taśmie. Twoja matula przy mnie nie zaśnie.
Wakari maśnie.
Kurde, Molek, mam nadzieję, że kiedyś wyuczę, otuczę się tego. Ej, tak, dzisiaj zrobimy loldle razem, widzowie, pokeldle, kurwa, ile mam dzisiaj zadań.
O, i patrzcie, mam od razu ulta i fajnie jakby już w tym momencie kroiła się jakaś fajna akcja. Jakaś fajna akcja, gdzie mogę wylądować. I to była akcja na topie chyba. Tak, na topie to było. Tam bym rzucił się w wir walki. Ładnie Aatrox spycha.
E, Bez flesza jest e, ziomo.
Patience, Aatrox, patience.
Jone, tak?
Bez flesza jest Kayle.
A mówiłeś, że Jone, więc ty się lepiej, chłopiek, zdecyduj. Dobra, tak będę wracał.
Jone, Jone chyba za niedługo będzie miał flesza, bo on palił na tym invasion sobie tam.
Tak. Za sto sekund będzie miał. Bo ja mam dwanaście sekund po nim.
A.
English or Spanish?
Ja pierdolę.
English, English, ja po angielsku, to ci mogę ponawijać. Niestety frajer na topie się wy, wy, wyjebał. Co za frajer jebany, co za kurwisko pierdolone.
Very bad bot.
Ej, on ma siódemkę? Ej, on, on ma, on ma B B B tą si, si, siódemkę? Jak to jest możliwe? To pierwszy, że ruszy ten gej? Ale o co chodzi, że ruszy się w czym? Jakie buty kupować? A, a ninja Tabi?
Tabi, tabi, no.
Dobra, kupuję tabi, a potem co? Nie wiem, co się z moim życiem dzieje.
Sam ferka to by się działa, chociaż nie wiem. No jak uważasz?
Zegarmistrzu światła purpurowy.
Musisz być prawdziwym Onicianem.
Zegarmistrzu światła purpurowy. Dziękuję ci, przyjacielu. Pierodzinio, ale bym takie pierogi zjadł. Jest dobra knajpa, nazywa się w Krakowie Okraszone. I dobre pierogi na dowóz mają.
Fuck you doing? Fuck off. Fucking showing me.
Oj.
Oh. No.
No asysta, w ogóle ten ult był z dupy tak naprawdę. Jedynie co z tym ultem było fajne, to że tutaj jestem teraz. I mogę pomóc sterydowi waląc te fioletowe, k***a, kodeinowe k***y. Ale, ale no średni ten ult był. Przynajmniej asystę mam. Statystyki się zwiększają. Jak melony twoje mamuchy. Ona mówi, że chce moje pesto. O kurwa. O kurwa, Barbadosa style na bocie. Ja pierdolę, ja plus Flash plus oni. Niech nikt mi tego nie spierdoli. Gdzie kurwa Izelean lecisz, szmato? <laughs> Go, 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 co? Widziałeś takiego kurwa frajera? Idealne W dla dwóch kasztanów. Muzykę? Stary, nie słyszysz tego? To jest muzyka, kurwa. Jak klikam w te kurwa klawiatury.
Pozdro.
O, wróciła Aga, koniec bycia zabawnym. Trzeba być normalnym. Słyszę, jak domofon pyka. Ej, chyba mam ochotę na kawę. A!
Tak, ja, ja im więcej streamuję, tym się bardziej rozkręcam. Ja muszę zrobić sto godzin w tym miesiącu, ja przejmuję Twitcha w sierpniu. Jest okej, no. Jest okej. Dobra, idę w, w Shena. Chuj wtedy być, bycie tankiem. Bycie tankiem jest przereklamowane. Nie no, zrobię Shena, a potem będę tankować, stary, obiecuję ci. E, nie, in, inaczej, do północy na luzaku wytrzymam. Czyli te cztery godziny, pięć to jest na luzaku. I wiesz, potem, wiesz, nie chciałbym takiej sytuacji, że o czwartej siedzę i wiesz, i, i mam udawać, że się dobrze bawię, nie? No to wtedy powiem, wiesz, widzowie, idę spać na pięć godzin, wracam za chwilę, lecimy dalej z czasem. Na pewno nie mogę siedzieć tak maksymalnie do, wiesz, do dziesiątej czy coś, no bo mówię wam, że <laughs> muszę jutro ogarniać trochę.
A, to, to, to ty nie chcesz zostać w takim razie królem TeamSpeaka.
Chcę!
Mhm. Ile Pelcu zrobił godzin wtedy na tym przedłużanym i został królem TeamSpeaka? czterdzieści chyba coś godzin zrobił, nie?
<laughs> Jon! Ale opierdolił pesto! Jego matka jeździ kurwa z orkiestrą, tylko że nie trzyma kurwa gitary, opierdala pały! That's how puppet, bang, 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 kurwa! Gang z Bazylii ci kurwa zaraz doprawi kurwa twoje pesto jebane! Jebana dziwko! Przepraszam, myszko, kończysz za chwilę streama. Będę już normalny. Mam nadzieję, że nie było żadnego tego sąsiada na klatce. Bo mam do powiedzenia coś o jego matce! <laughs> Przepraszam, już kurwa. Już koniec, mam trzydzieści dwa lata, zmieni się człowieku.
Eee.
Eee, dobra, już, już. Nie no, dziewięć zrobię, jak nie zrobię, to po prostu odpalę później. Co mi mogą oni zrobić? Co mi kurwa Wisiu zrobi? Cofnij mi to, jak ja już wypłaciłem to z PayPala. Patrz, jaki już kurwa wykręty robi. Ale zobaczcie to, za chwilę mam Shena. Nie, ale nie będę sprzedawał pierścienia. Wow, Jezu, cały czas rymuję. My, tak, myszko, mówiłem, żeby... żebym cię poprosił o kawę, jeśli masz czas dla zrobienia mi jej. Tylko taką delikutaśną, dobra? Kutaśną, bo to jest pesto! Muszę do was iść, muszę do was iść, pomogę wam. Iść, libe diś, muszę do was iść.
O kurwa.
O kurwa, dobrze, nie, nie trafię multem. Jestem, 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 jestem! Pesto!
Czekam na agro. Ktoś musi wziąć.
Ja wezmę. Bo ja kurwa uwielbiam twoje soczyste pesto. A co to jest w ogóle pesto? To jest makaron? A sos, sos! No właśnie, widzisz, i tylko sos w głowie. Ta, ta baba zwariowała na temat sosu, kurwa, odpierdala dziwne akcje, ja tylko chciałem pesto zjeść. Chyba i najebie. No, mam taką fazę. Myślę, że pesto to makaron, ale widzisz, to jest makaron z pesto.
No tak.
No właśnie, no ale nie wiedziałem, bo wiesz, że ja w kuchni nigdy nie byłem.
I pesto jest zrobione z bazylii właśnie.
O kurwa, stary, rozjem... Czyli kurwa, rozjebałeś mi banie, nie?
I orzechy tam są.
Ja jebie.
I oliwa.
Oliwka! Kojarzę taką oliweczkę fajną. Halo, halo, halo! Ojej, ale to są debile. Na bocie, patrz, ja wjeżdżam tak.
Pamiętaj, dobra, zjadamy to.
Koło wieży wjeżdżam, patrz, przy wieży. <laughs> Ale debil. I przyjąłem wszystkie hity na klatę, bo jestem kurwa King Kongiem, rozumiesz to? Nie boję się wać pod wieżyczkę, patrz, patrz. No debil.
Ej, dzieciaku, na midzie, na dżungli, przypilnowałbyś tej farmy?
Oczywiście.
No i zajebiście. Oliwka Brazil, tak, pozdrawiam Oliweczkę Bra... Uuu, uuu, uuu. Czy ten gość jest R, O, Z, J, A, B, N, Y.
Lipka Bazyl.
Rozjebany. Bum! Bum! cztery zero Galio! Ale kurwa kasztany grają tutaj w tym, na tej diamencie. I to jest dziwne, że raz trafiamy stery takich zajebistych kocurów, bamburów, a raz takie kurwa chrumciaki, nie?
No też prawda, ale nastawienie mamy lepsze, lepiej gramy, mi się wydaje, ale no...
Mi się wydaje, że mam tak już wyjebane w tą grę, że ja po prostu...
Nie, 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 stary, nie, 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 nie.
Oczywiście, że tak.
Ja mam wrażenie, że mam wyjebane w tą grę i
Po prostu...
Gramy lepiej.
sobie biegam i gadam.
Gramy lepiej, gramy lepiej.
Nie, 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 dobrze się wylosowało.
A Sterydzik mówił, że nie pasujesz. Co nie pasuje?
Nie pierdol.
Ja, i nie, nie pasuje do teamu? cztery zero cztery zero, jak kurwa ma takie same statystyki jak ja, tylko że ja gram na linii, on po dżungli, więc ma większe, większe, większą szansę na zgarnięcie killa, bo może pojawić się na trzech liniach, a na jednej, więc teoretycznie jestem od niego kurwa lepszy.
Więc to możesz tu pieprzyć.
I kurwa kupuję różdżkę, idę w full A P. I prawdopodobnie przez to przegramy mecz.
Jebać.
<laughs> I patrz teraz to. A chuj! Włączam czakrę? O kurwa. Ale kasztan. Czy jestem najlepszy w tą gierkę? Galio Galileusz. Ale pesto. Dobra, już kończę gadać o tym peście. Ale lepsze to niż gadanie o lizaniu dupy twojej matki, nie? Bo to jest już kurwa chore.
Spanie robisz i chuj mnie to
Ale
Czterech na bocie,
obchodzi, mistrzu.
zawsze można lizać pesto.
masz rzekę, możecie ograć. Nie, trzech na bocie, pojebałem się.
Jak zjebałem! Myszko, już idę, już idę! Ale zepsułem ulta! No way, po co w ogóle tak to rzuciłem? Muszę coś odjebać, muszę coś odjebać, muszę flashnąć w nich, w trzech. Mu, mu, muszę. No muszę. Ona też flashnęła. Uciekaj, Atrosiku, uciekamy! Uciekamy! O nie! Kurwa, co kasztany grają. Dobra, robimy pesto na midzie. Czuję się, jakbym wiedział wszystko o tej grze, a zarazem nie wiem nic.
Patrz, będę tańczył. O, patrz, jak ci konia zaraz zwalę. Iś, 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 iś. Albo tak. Kurwa, na gitarze zaraz ci zagram. Iś, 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 iś. A, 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 a. O ty. Dobra, ej, chyba gang kurwa świeżaka mnie dojeżdża. Wydaje mi się, że mógłbym na przykład jakieś obiektywy zgarniać i dominować mapę dalej, ale tego nie robię. Bo odpierdalam i śmierdzi mi z dupy. <laughs> Użył ulta. Jego stary ma małe kurwa, wiesz o co chodzi. Dobra, koniec. Koniec. Normalnie się zachowuję już. Koniec tych żartów. Bo steryd mi tu poświęca czas, wiesz, uwagę, chłop kurwa ma, wiesz, życie i tak dalej, a, a ja sobie robię jakieś jaja. Jakbym widział, że skórki można zmieniać, to bym nie, nie ucinał. <laughs> Kumam, skóra z kutasa. Kurwa, powinieneś być streamerem, mordko. Co z tą kawą? No zrobiła się, ale stary, jestem profesjonalistą, to chyba gram, nie? To mi weź kurwa się machnij po tą kawę, frajerze jebany. <laughs> Nie, przepraszam, kurwa, nie wytrzymam. To... Nie wiem, dlaczego dużo nie streamuję, bo wtedy wychodzi moja prawdziwa natura. I wtedy bym właśnie stracił wszystkie współpracę.
Kurwa, ja pierdolę. <laughs>
Nie możesz zapauzować? No nie, bo teraz shutdowny poleciały.
No co ty? No stój tam, kurwa.
Ej, oni chyba, kurde, poddają. Doszły mi ciekawe informacje, że oni poddają gierkę. Czekaj, no z taką różdżką, jaką mam, kurwa, w kieszeni, to przecież jak wykupię komuś to... No i kurwa jesteś rozjebany. Szczym ryj? Do mnie szczym ryj? Eee. Dobra, overstay zrobiony. Trzeba uciekać stąd. Dobrze, że nie mam, że inhibitora nie zniszczyliśmy, to jest bardzo istotne. Pewnie dużo, wiele osób pomyśli sobie, wow, można tą gierkę już kończyć. No nie do końca. Bo, bo właśnie nie. Nie wiem, co robić, Steryt. Myślę, że się poddadzą oni. Dlatego trzeba puszować, nie?
No robić sobie gramy jeden,
Sajdy robimy.
No.
jeden trzy jeden, za niedługo będzie Nashor.
Ej, Siba, no nie mów, że jestem nobem. Nie jestem nobem. Wczoraj byłem u Kubona, powiedział, że zajebiście gram. Znaczy, dobra, może nie powiedział zajebiście, ale powiedział, że zrobiłem progres. I powiedziałbym, że jakbym był chujowy, to bym rundownował gierki. No już idę. Ale masz dupcie. A gdzie jest kawa? Ale kochanie, to trzeba po... Tego ryby, ryby, kurwa. Sibiribidibi. Ale od tego psa cuchnie, ja pierdolę, weź go daj do diozu. <laughs> Gdzie ty idziesz do pracy? Ała, kurwa. Ej, a ty idziesz do pracy teraz? I znowu zostawiasz mnie z tym psem? <laughs> Jeszcze jutro, dwa dni będę tu jeszcze siedział z nim. A mam przedłużony stream. Moja kariera w ogóle wybuchła w tym momencie.
Już was nie potrzebuję, rozumiesz, że jestem już gwiazdą. W, naprawdę jest dwa, dwa, trzy, sześćset widza. I wiesz, co to psuje? Wy i wasze wycieczki i niańczenie. Dawajcie, bo robię pesto, bo robię pesto. Robię pesto! Ale trzymam wieżę, ale trzymam agro. Ja pierdolę, Big Star is here. Uratuję cię, Aatrox! Aatrox! Do mnie, k***a, jeszcze killa zgarniam. Nice! Zwycięstwo! Ej, chyba wbiliśmy D dwa, D trzy! D trzy wbiliśmy, Agnieszka. Walę teraz, y, no chyba byliśmy, bylibyśmy D trzy. Dlaczego? Nie, nie Melina. Y, y, śmierdzi tu? Czy... No to czemu powiedziałeś, że to jest Melina? Czyli tu śmierdzi, powiedz, że tu śmierdzi. No to k***a na Melinie pachnie? Widzicie? Widzicie, ja mam takie życie właśnie. Ale otwarte jest okno, kurwa. Serio jest otwarte. No bo to jest zasłona, kurwa, przed kurwa gangsterami! Bo mnie F B I szuka, bo jestem tak dobry. Mam dziwne schizy, mam kurwa, chyba mnie obserwuje C I A. Ej, stary, mamy D trzy czy nie?
Nie wiem, chyba będziesz miał równe sto punktów. Albo... Jednak. dziewięćdziesiąt dziewięć.
Szkoda. Moje życie nie ma sensu. Wszystko mi nie wychodzi. Jutro muszę siedzieć z psem w domu.